Ostatni punkt naszej dzisiejszej wycieczki to miejsce niezwykłe. Myślę, że nie będzie nadużyciem, jeżeli powiem, że jedyne takie w Polsce. Ogród botaniczny z przesłaniem. Będziesz miłował, nie hejtował. Pomysłodawca tego miejsca, ksiądz Rafał Wyleżoł. Mocne przesłanie.
No mocne, bo też no, boli ten hejt, który tak w różnych środowiskach jest widoczny. I uważam, trzeba reagować, przynajmniej próbować. Właśnie ogród ma być taką formą refleksji, takim bodźcem do refleksji nad w ogóle używaniem swoich słów. Bo Jan Nepomucen jest patronem tej Najświętszej Tajemnicy Spowiedzi Świętej, ale trzeba pójść krok dalej. Jest patronem w ogóle dobrego używania daru mowy.
To jest idealny patron także dla dziennikarzy.
A wszystkiego najlepszego w takim razie, <laughs> oczywiście, że tak. No bo wiadomo, że mową można niesamowicie podnieść na duchu, ale można też praktycznie człowieka bardzo zdołować, zniszczyć reputację. No i stąd to takie przesłanie, ale mamy też tutaj takie, tak, nawiązanie do ojczyzny naszego patrona.
No właśnie, imitację Wełtawy.
Niektórzy mają oczka w ogródku, a ja mam rzeczkę. Mamy mościk, mostek.
Prawie jak ten praski.
O tak, Karola. No i rzeźba wzorowana na wzór tej, którą mamy w kościele, tej, która jest kupiona, była kupiona w 1903 roku.
Bo w ogóle parafia Świętego Nepomucena jest jedyną w diecezji i też tutaj w Lisowicach znajduje się zabytkowa kapliczka. 1902 rok, data wybudowania, kapliczka Nepomucena. Gdzie my ją możemy zobaczyć?
No nieopodal, dwie uliczki dalej, ale co jest znamienne, ta kapliczka pod wezwaniem Jana Nepomucena, a potem wybudowali kościół i też pod Jana Nepomucena. Na jesień, w listopadzie obchodzimy 25-lecie konsekracji kościoła, taki nasz mały jubileusz i to też ten ogród jest taką małą pamiątką tego jubileuszu.
Jak już mówimy o ogrodzie, miejsce nasłonecznione, więc ta roślinność taka typowo światłolubiąca, ale my tu mamy jeszcze dużo elementów związanych z symboliką.
Tak, no między nimi takie, uważam, ładne kamienie szklane i tak przeplatają się czerwone i niebieskie. No czerwony miłość, niebieskie niebo. Czyli tam, gdzie jest miło, to tam robię grilla, ale to potem schowam. Niech to raczej chodzą i cieszę się, że robią zdjęcia, zatrzymają się, myślą o tym, nie? Przyprowadzają znajomych. I o to chodzi. Takie miejsce odskocznia od stołu, od codzienności, ale też głęboka refleksja.
Czyli po tej wyprawie dla oka, po oglądaniu dinozaurów, po zwiedzaniu okolic cegielni, można przyjść tutaj i w cieniu drzewa pokontemplować.
Jak najbardziej i zabrać z sobą coś, pewne przemyślenia konkretne, nie? Na przykład właśnie wychodząc z tego ogródka małego, taka tabliczka. Przychodzimy na świat, nie mając sobą niczego. Umieramy, niczego sobą nie zabierając, a w międzyczasie kłócimy się o wszystko. <laughs> I po co?
Zostawiamy Państwa z tym przesłaniem. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo, dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Szczęść Boże.
Radio Katowice.